Teraz.
No, dawaj.
No zajeb tego dzwona, mordo! Teraz.
Siemano, z tej strony REQU. Wiedziałem, że spodobała wam się nowa seria, dlatego leci kolejny odcineczek. Piszcie w komentarzu, jaka kolejna gildia. Pamiętajcie, który komentarz ma najwięcej lajków, ten wygrywa. Dzisiaj była gildia HOV, w następnym odcinku co będzie? Zapraszam.
Padł.
Ja też padłem.
Zjadł koksa twój?
Ta, on prędzej nie działa, do tego padłem w sumie, jakby nie patrzeć. Dawaj, jazda zadyma, kurwa, dzwoneczek mi zostawisz.
<laughs> Zamknij ryj, bo nie dojeżdża frajer.
Przysiad na butle jak Nikon.
Zamknij ryj.
A co, bo nagrywasz, śmierdzielu?
User joined your channel.
Ten koks już. Tobie też. Ref. Będę podpowiadał. Ref. Dwa refy za przewagę refa.
Wiem.
Czeka naokoło. Uhuhuhuhu.
Muszę iść refa.
Ostatniego refa zjadł.
Też. Ja pisnę. Zwalił. Czy on istnieje?
On do koksu. On go poliże.
Czemu on istnieje? Co jest? Dobra.
Już to przewiduję. Nie piszcie HOV, członkowie gildii HOV, że przewaliliśmy i tak dalej. Ja pisałem, kiedy nagrywam. Chodzi o to, żeby po prostu nie było takiej zasady. Po prostu klepialiśmy się powiedzmy 10 razy i w pewnym momencie odpalam to nagrywanie, żeby nie było czegoś takiego, że tam przegrałem, tu wygrałem i tak dalej, żeby to było nie wiadomo kiedy. Żeby naprawdę ocenić tak jakby PvP. No, a jak widzieliście, nic nie jest wycinane w prosta walka. No, to tyle. Zostaw łapę i suba, elo. A i pamiętaj, pisz w komentarzu, jaka gildia kolejna.